Szczęść Boże, moi kochani, witajcie w trzecim dniu naszych rekolekcji o świętym Józefie. Do tej pory przeszliśmy już cztery kroki mówiące o tym świętym, które zaproponował papież Franciszek. Dzisiaj będą pozostałe trzy, które zawarł on w swoim liście o, o opiekunie Pana Jezusa. Jak widzicie, sceneria trochę inna. Pierwsze dwa dni rekolekcji były gdzieś w parku, w ogrodzie. Natomiast bardzo chciałbym te rekolekcje zakończyć przy jakiejś figurze Józefa. My nie, niestety nie mamy u nas w parafii postaci samego tego świętego, dlatego wybrałem ołtarz Świętej Rodziny. Nieprzypadkowo. Jest bardzo, bardzo celowe, bo skoro idziemy do Józefa, idziemy drogą Józefa, to fajnie jest przy nim zakończyć i przy tych osobach, które dla niego były skarbem. Przy Maryi i Jezusie. O tym, o czym teraz powiem, już trochę zacząłem mówić wczoraj. Bo święty Józef był ojcem przyjmującym, czyli potrafił przyjąć tę trudną dla siebie sytuację, sytuację, która krzyżowała jego, jego wiele planów, krzyżowała prawdopodobnie wiele jego marzeń. Przyjął konsekwencje decyzji Maryi. Nie? Przyjął to, czego sam nie wybrał. I idąc krok dalej po tej drodze Józefa, papież Franciszek zwraca uwagę na jeszcze kolejną rzecz, nazywając Józefa dokładnie ojcem z twórczą odwagą. I to jest jedno z tych określeń w tym liście, które mi się najbardziej podoba. Że święty Józef, on był nie tylko taki przyjmujący, ale w momencie, kiedy przyjął całą tę sytuację, to zaangażował w nią całego siebie, zaangażował wszystkie swoje talenty, cały swój sposób myślenia, całą swoją kreatywność, przedsiębiorczość, czyli wykazał się bardzo twórczą, twórczą odwagą. W ogóle to jest ciekawa rzecz, którą, którą można sobie, można się o to spokojnie zapytać, że dlaczego Bóg postawił Józefa i Maryję w takiej sytuacji, że oni musieli być uciekinierami, że musieli pod, iść w daleką pielgrzymkę do, w, z Maryją w dziewiątym miesiącu ciąży, że musieli iść do Betlejem. Dlaczego taka sytuacja? Nie, przecież Pan Bóg mógł, mógł tę rzeczywistość poukładać zupełnie inaczej. Mógł w bezpośredni sposób zainterweniować, nie? Mógł doprowadzić do śmierci Heroda, dzięki czemu by nie było całej rzezi, rzezi niewiniątek w Betlejem. Mógł zrobić bardzo wiele rzeczy, których nie zrobił. Postawił Józefa, Maryję i nowonarodzonego dzieciątka w bardzo niekomfortowej sytuacji. I papież pyta, dlaczego? I oczywiście też na to pytanie udziela odpowiedzi.
I ta odpowiedź nie jest łatwa. Wręcz przeciwnie, ona jest trudna, znaczy łatwa do wypowiedzenia, ale trudna do tego, żeby, żeby ją samemu do siebie odnieść. Bo tą odpowiedzią jest to, że Pan Bóg po prostu Józefowi ufał. Że on sobie poradzi. Że w momencie, kiedy stanie przed takimi trudnościami, to nie będzie człowiekiem, który zrezygnuje. Nie będzie człowiekiem, który się podda. Nie będzie człowiekiem, który powie: Panie Boże, tak to poukładałeś, że ja sobie nie poradzę. Właśnie w drugą stronę. Że stawiając Józefa w takiej sytuacji, że wydobędzie całą tę jego kreatywność, całą jego przedsiębiorczość, całą jego odpowiedzialność za tych, których kocha i doprowadzi do tego, że, że święta rodzina spokojnie przeżyje, że, że dzieło odkupienia będzie się kontynuowa- będzie kontynuowane dalej właśnie dzięki temu, co Józef zrobi, a nie dzięki temu, co Bóg zrobi zamiast niego. Bo można być takim człowiekiem i, i niestety jest wielu takich ludzi. Ja sam czasami <laughs> takim człowiekiem jestem, że w momencie, kiedy przychodzą na mnie różnego rodzaju trudności, różnego rodzaju wiatr w oczy, czy piasek, nie? Który, który mi, mi sypie się w twarz, że mam jasny cel, wiem, co chcę zrobić, ale mam po prostu przeciwności. To bardzo wiele osób takich jest, że się po prostu zniechęca, że, że wkrada się w nich taka jakaś gorycz, że przecież to inaczej miało wyglądać, że przecież yy, skoro Duch Święty jest Duchem Wszechmogącym, to dlaczego tej wszechmocy mi nie udziela? I, i tak naprawdę to nie jest oznaką tego, że Pan Bóg nas zostawił. Trudności w podjętych decyzjach nie są oznaką tego, że Bóg o nas zapomniał. Tylko to, co wskazuje, na co wskazuje papież Franciszek, że to jest oznaką tego, że Bóg nam ufa, że Bóg tobie ufa, że Bóg mi ufa. Ufa w talentach, które nas złożył. Ufa, że wzbudzimy w sobie kreatywność, wzbudzimy w sobie różnego rodzaju pokłady takiej naszej wewnętrznej energii, wewnętrznych zasobów i wykorzystamy wszelkie dostępne nam środki do tego, żeby podołać zadaniu. To jest to, co niejednokrotnie Kościół powtarza, że Bóg nie powołuje uzdolnionych, ale uzdalnia powołanych. Że Bóg, powołując człowieka, nie patrzy na jego predyspozycję, tylko patrzy, nie patrzy na to, kim jest, tylko patrzy na to, kim może się stać. Kiedy powołał świętego Józefa do, do takiej niekomfortowej sytuacji bycia uciekinierem, to też święty Józef nie potrafił wszystkiego. Ale ponieważ przyjął odpowiedzialność, przyjął konsekwencje nie swoich decyzji, zaangażował w to siebie, to się bardzo wiele rzeczy nauczył.
I to jest tak naprawdę postawa uczniostwa. Postawa człowieka, który cały czas nie zadowala się tego, co, tym, co umie, nie zadowala się tym, co wie, nie zadowala się doświadczeniem, które osiągnął, ale cały czas jest otwarty na szukanie więcej, szukanie mocniej, szukanie głębiej, aby dzięki temu podołać zadaniu, które, podołać powołaniu, które Pan Bóg wyznaczył. I to jest bardzo ważne w kapłaństwie, w małżeństwie, w życiu zakonnym, w byciu, nie wiem, w byciu wychowawcą w szkole, w pracy w policji czy w, w czymkolwiek. Że chcę sprostać zadaniom, które są przede mną, a nie oczekuję, że teraz, yy, że przełożeni mają mnie na wszystko przygotować, bo nigdy tak nie będzie. To jest właśnie ta twórcza kreatywność. Ojciec z twórczą odwagą. Nie wiem, czy zdarzyło ci się być kiedykolwiek bezrobotnym. Tylko nie na takiej zasadzie, że dwa dni nic nie robienia. Powiedzmy przez miesiąc czy przez dwa, że nie masz żadnego zajęcia. Ja tak mam w sobie, że mniej więcej już po tygodniu takiego nieróbstwa ja już dostaję szału. Bo nie potrafię usiedzieć na miejscu. Taki mam po prostu charakter, że jestem człowiekiem aktywnym i chociaż kocham adorację, kocham klęczenie przed Najświętszym Sakramentem, to jednak aktywność i, i, i działanie są czymś, co, co, są mi co są bardzo bliskie mojemu sercu. Nienawidzę bycia bezrobotnym. I dlatego bardzo mnie też cieszy, że papież Franciszek w tym liście pokazał Józefa, przypomniał, że Józef jest też człowiekiem pracy, że był człowiekiem pracy. To jest w ogóle rzecz strasznie trudna, przede wszystkim dla facetów, dla kobiet prawdopodobnie też, natomiast dla facetów, że jeśli facet zbyt długo siedzi bezrobotny, to tak naprawdę zaczynają mu głupie myśli przychodzić do głowy. Zaczynają krążyć myśli o... Znaczy bardzo łatwo wtedy facetowi wpaść w nałóg, kiedy jest w małżeństwie, bardzo łatwo z powodu nudów przychodzą mu różnego rodzaju pokusy nieczyste. Zaczyna oglądać się za innymi kobietami, za czymś, co go pobudzi do życia. I właśnie dlatego mnie cieszy, że papież Franciszek przypomniał, że Józef też jest ojcem pracującym, ponieważ pokazuje w ten sposób wartość tego, czym jest praca. I nie chodzi tylko o to, żeby mieć za co, za co się utrzymać. Nie chodzi tylko o to, żeby mieć za co zapłacić rachunki. Praca sama w sobie ma wartość. W tym sensie, że ona jest w stanie uruchomić w nas te pokłady kreatywności, tej, tej twórczej odwagi, o której mówiłem parę minut temu. Że ona jest czymś, że praca dobrze wykonywana, że ona uszlachetnia, że ona rozwija, że ona pomaga odkryć w sobie nowe talenty, których nigdy się wcześniej w sobie nie, nie podejrzewało. Mam takiego znajomego, znaczy współbrat mój rocznikowy, razem przeszliśmy seminarium, razem byliśmy święceni i u niego to bardzo fajnie widać, ten rozwój, który, który w pracy miał.
Jeszcze przed seminarium on pomagał trochę tacie w inwestycjach giełdowych. Zajmował się tym czysto hobbystycznie, po prostu śledził te wszystkie rynki, WIG, WIG dwadzieścia i tak dalej. No i jakieś tam drobne pieniądze inwestował, czasami z sukcesem, czasami z porażką, ale że generalnie trochę się tego nauczył. I potem w seminarium, kiedy przełożeni odkryli, że on ma taką wiedzę, podzielił się nią z nimi, to zaczęli jemu powierzać funkcje, powierzać tego typu rzeczy. I z człowieka, który po prostu robił rzecz, jakąś rzecz pewną hobbystycznie, stał się człowiekiem, który w seminarium inwestował niemałe pieniądze, dysponując majątkiem zgromadzenia, a dzięki temu pomagał zdobywać fundusze na, no chociażby na nasze utrzymanie. Jedna drobna rzecz, dobrze wykonywana, rozwija człowieka. Jeden talent, dobrze zainwestowany, pomnaża się w kolejne talenty, jak w przypowieści o talentach. To jest wartość pracy. Nie tylko kwestia zarobku, nie tylko kwestia utrzymania się, ale praca sama w sobie ma wartość, bo uszlachetnia, czyni człowieka lepszym. Ostatni krok, który na drodze Józefa proponuje nam papież Franciszek, to jest mówienie o tym, że Józef jest ojcem w cieniu. Swego czasu Jan dwudziesty trzeci powiedział takie zdanie, takie fenomenalne zdanie, które ostatnio na Facebooku odkryłem, że dużo łatwiej jest ojcu mieć, mieć dziecko, niż dziecku mieć odpowiedzialnego ojca. Nie? To jest super zdanie, że bardzo łatwo jest spłodzić dziecko, ale dużo trudniej doro-, dorosnąć do tego, żeby, żeby być naprawdę ojcem. Bo tak naprawdę nie ma szkół dla ojców. Jeśli ktoś ma dobrego ojca, takiego fajnego, czułego, troskliwego, odpowiedzialnego, to ma fantastyczne wzor-, wzorce. To to jest dla niego szkoła ojcostwa. Natomiast jeśli kto, czyjś ojciec jest alkoholikiem, jest uzależniony od czegoś innego, jest przemocowy, odszedł z domu, no to wtedy o taki dobry wzorec, wzorec ojca jest dużo trudniej, dużo trudniej do tego dorosnąć. I tutaj fenomenalnie ukazuje się postawa w ogóle Boga Ojca i postawa Józefa, tego, tego o co chodzi w ojcostwie. Że mieć, bo powiedzmy, że mieć samochód i mieć dziecko to są dwa różne mieć, bo samochód się posiada, natomiast dziecka się nie posiada. Dziecko nie jest własnością moją, dziecko nie jest własnością ojca. Że, że to, to, co uwypukla papież Franciszek, że być ojcem to znaczy wprowadzać dziecko w doświadczenie życia, że uczyć go samodzielności, nie? Że, że pomagać mu rozwijać żagle, aby w pewnym momencie mogło samodzielnie płynąć.
Być ojcem to być odpowiedzialnym za czyjś rozwój. I dlatego w ogóle przecież o księżach, o zakonnikach czasami mówi się na nich ojcowie, czy mówi się też o ojcostwie duchowym, bo chociaż my nie mamy własnych dzieci, to jednak sprawujemy odpowiedzialność za rozwój ludzi nam powierzonych i, i w tym, w tym wymiarze jesteśmy ojcem. Nie, nie, nie biologicznymi, ale właśnie takimi ojcami duchowymi. Bo bycie ojcem to odpowiedzialność za czyjś rozwój. Święty Józef dokładnie czymś takim był. Kimś takim był. On nie posiadał Jezusa. To, to, te słowa, które wypowiadają, wypowiada Jezus, mając dwanaście lat w świątyni, czemuście mnie szukali, czy nie wiecie, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? One z jednej strony pokazują wielką świadomość Jezusa, że Józef, że, że Bóg Ojciec jest jego prawdziwym Ojcem, a Józef jest tylko pewnym kimś tymczasowym. Natomiast też pokazują fantastyczną świadomość Józefa. Ja, bo domyślam się, że gdyby większość ojców usłyszała takie słowa od swojego dziecka, nie, nie jesteś moim prawdziwym ojcem, no to byłaby to bardzo dotkliwa rana. Skończyłoby się w najlepszym wypadku dość, dosyć sporą urazą, może skończyłoby się, nie daj Boże, rękoczynami, jeśli byłby ojciec przemocowy. A w wypadku Józefa skończyło się to zgodą. Bo faktycznie Józef zdawał sobie sprawę z tego, że on nie jest moją własnością. On ma kogoś innego ważniejszego niż ja. I to jest rzecz, przez którą wielu rodziców nie przechodzi, bo, yy, chcą, yy, bo niejednokrotnie rodzice myślą w takich kategoriach, że dziecko to jest moja własność i znaczy nawet nie, że tak myślą świadomie, ale tak traktuje, tak, tak traktują, że od tej pory, że, że dzieci muszą wykonywać wszelkie ich polecenia, że dzieci mają być bezwzględnie posłuszne, że dzieci mają realizować ich pragnienia. Niejednokrotnie rodzice przekładają na, na, na swoje pociechy swoje niespełnione marzenia i swoje niespełnione aspiracje z dzieciństwa. W dobrej wierze, natomiast no, tak naprawdę krzywdząc dziecko. Józef pokazuje, że Jezus nie jest jego własnością. To jest też trochę tak, jak w przypowieści o synu marnotrawnym. I to jest w ogóle fenomenalna cecha ojcostwa, która pokazuje Boga jako ojca, że Bóg jest tym, który pozwala zbłądzić. Że być ojcem to również pozwalać popełniać błędy i przyjmować dziecko ze sw- z, jego, z błędami, które ono popełnia. Ja mam taką fenomenalną rodzinę. Ona, ona mnie ciągle inspiruje. To jest taki przykład, który ja dosyć często powtarzam na kazaniach w różnych miejscach, jak jestem.
To jest rodzina pochodząca tutaj z Bełchatowa. Trójka dzieci już dorosłych, jeden księdzem, najstarszy jest księdzem, najmłodszy jest żonaty, dzieciaty, środkowy odciął się całkowicie od rodziny, został narkomanem. Tak naprawdę nikt nie wie, jaki jest jego los. I kiedyś zadałem im takie odważne pytanie, że, że słuchajcie, a co by było, gdybyście, gdyby ten wasz syn zdecydował się wrócić do domu? A oni na to, no co by było? Byśmy go przyjęli, kochali. I, i myślę sobie, że to jest fantastyczna postawa rodzicielstwa, że pozwolić dziecku popełniać błąd, pozwolić dziecku odejść, ale żeby mieć taką miłość w sobie, żeby ono miało świadomość, że zawsze może wrócić. To tak naprawdę pokazuje, o co chodzi w tym, że Józef jest ojcem w cieniu. Że on wie, że w życiu Jezusa nie jest najważniejszy. Jest najważniejszy na pewnym etapie, w momencie, kiedy Jezus się wychowuje, kiedy jest dzieckiem, kiedy trzeba o niego się zatroszczyć. Ale potem przychodzi etap, kiedy Jezus bierze sam odpowiedzialność za swoje życie, a Józef, a Józef mu w tym nie przeszkadza. Jeśli jesteś rodzicem, który to słucha, to bym cię bardzo, bardzo mocno prosił, żebyś miał taką postawę w stosunku do swoich dzieci. Jeśli jesteś młodzieżą, studentem, który tego słucha, to bym bardzo chciał cię prosić o to, żebyś miał taką świadomość, że masz prawo odciąć się od swoich rodziców. W tym sensie, że przychodzi etap w życiu, kiedy jesteś samodzielny, sam bierzesz odpowiedzialność za swoje decyzje, czy sama bierzesz odpowiedzialność za swoje decyzje i nie musisz więcej słuchać rodziców. Szanować tak, ale nie musisz spełniać ich marzeń. Oni nie muszą tego zrozumieć, mogą się wściekać, bo może mają złe wzorce od swoich rodziców przejęte. Ale ty wiedz, że oni też w pewnym momencie muszą odejść w cień, bo twoim ojcem jest ktoś zupełnie inny. Przeszliśmy w trakcie tych ostatnich dni drogę Józefa, którą proponuje nam papież Franciszek. Drogę Józefa, czyli ojca umiłowanego, ojca czułego, ojca posłusznego, ojca przyjmującego i te trzy kroki dzisiejsze. Ojca z twórczą odwagą, ojca człowieka pracy i ojca w cieniu. Niech święty Józef, ten, który, którego papież Franciszek daje nam tak bardzo mocno na pierwszy plan, niech on będzie dla każdego z nas inspiracją do tego, żeby zobaczyć, co to znaczy być ojcem, co to znaczy być mężczyzną, jakiego mężczyzny w życiu szukać, żeby był dobrym mężem. I niech na to wszystko święty Józef nam, nas wspiera. Nim pobłogosławię, chciałbym odmówić, zaprosić Was do modlitwy, którą też papież Franciszek w tym liście, w tym liście dał, i niech to będzie takie nasze zakończenie rekolekcji.
Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńczem Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna. Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego wam życzę.